Witajcie w dzisiejszym krótkim filmie. Dzisiaj robimy jedzonko dla kurek, a więc tutaj mamy już buraczki z marchewką. Takie jakby przetarte, więc mięciutkie. No. Pomyślałem, że dokupię sobie jakieś witaminy do tego dodatkowo, chociaż na zimę, więc kupię sobie coś takiego. Zobaczymy, jak to będzie się sprawowało. Niby tego się daje czterdzieści gram na, yy, na dziesięć sztuk tutaj na dzień, ale ja jeszcze daję inną paszę, więc dam tego tylko z łyżkę. Yy, zobaczymy. Wiadomo, żeby to działało jakkolwiek, to pewnie potrzeba czterdzieści gram, ale jakoś tam uzupełni chociaż trochę te witaminy, których brakuje kurkom. No i do tego trochę węglowodanów. Co by to kurki wagi nie straciły. Dobra, odważyłem tego tutaj dwadzieścia gram, połowę dawki na sam początek, myślę, że będzie ok. I zaraz to trzeba ugnieść. No i elegancko można.